Cześć, witam was wszystkich serdecznie, moi widzowie. Z tej strony Ziutek i witam was, mam nadzieję, że już w pierwszym i ostatnim filmie, który będę musiał nagrywać i już mam nadzieję, że nigdy więcej taka sytuacja nie będzie miała miejsca. Otóż, jak wiecie, dokładnie 30, co pamiętam, 30 grudnia jeszcze 2022 roku, około godziny 18, mój kanał Ziutek został zhakowany, został przejęty przez nieznaną osobę, o której nawet ja nie miałem w ogóle pojęcia. W ogóle zacznijmy od tego, że najlepiej od początku. 30 to był piątek, pamiętam, czyli sprawdzałem datę jeszcze z tamtego roku. Tak, to był 30 piątek, gdy byłem na mieście załatwiając swoje sprawy. Nieświadomie ktoś próbował dostać się na moje konto, co mu się, jak wiecie, udało, mimo to, że miałem dwuetapową weryfikację. I od razu tu mówię, weryfikacja dwuetapowa to jest syf, jaki praktycznie jest dostępny na tym YouTubie. Ona praktycznie nic nie daje, to jest jedna wielka po prostu porażka, ta weryfikacja, ponieważ nie dostałem żadnego powiadomienia, że ktoś próbuje mi się dostać na konto przez dłuższy czas. Dopiero około godziny 18, coś bliżej, no 17, 18, coś około w tych godzinach dostałem informację, że coś się dzieje na moim mailu, na poczcie i nie jestem w stanie, i wyświetlił mi się komunikat, że coś się właśnie tam dzieje na telefonie. Próbowałem się dostać na konto. Niestety, tutaj oczywiście przygotowałem sobie SS-y. Właśnie stało się to, czyli zostało konto wstrzymane, nie mogłem się zalogować, wylogowało mnie i kanał zmienił nagle nazwę na Andrew Tay. Tak samo tutaj pojawił się inny nick do oznaczenia na YouTubie. I od razu jak zobaczyłem tylko wiadomość na telefonie, że coś się dzieje na mailu, już wiedziałem, że najprawdopodobniej zostało włamanie. Nastąpiło włamanie na mój kanał YouTube i się nie pomyliłem, gdyż kiedy próbowałem się dostać, niestety nie mogłem, zostało mi zmienione całkowicie hasło.
Nie miałem dostępu do maila, znaczy do maila, no w sumie do niczego. W sumie do niczego nie miałem dostępu na początku. Próbowałem się dostać, dologować. Na pocztę udało mi się i przez kanał jeszcze dostać, gdzie haker nie za bardzo, nie wylogował mnie po prostu. Miałem dostęp właśnie do swoich materiałów i widziałem, co się dzieje na kanale, jednak nie byłem w stanie nic zbytnio zrobić, gdyż nie miałem pełnego dostępu. Filmy zaczęły przechodzić na prywatne. Gość zmienił mi awatar właśnie, nick, pousuwał informacje na kanale, troszeczkę bałaganu zrobił na kanale. I po jakimś czasie, kiedy próbowałem cokolwiek zrobić, też w tamtym czasie był przy mnie wtedy przyjaciel, który próbował coś ratować sytuację razem ze mną. Nie było dla mnie to zaskoczenie, sytuacja, nie było takiej sytuacji, że straciłem, jakby to powiedzieć, kontrolę nad sobą. Miałem dobrze świadomość tego, że ktoś wszedł mi na konto, zhakował. Tu od razu widać, że ile razy próbowałem się dostać do logowania, do sprawdzania, do Google'a. Niestety nic to nie dawało, nie wskórało. Nie, praktycznie nic nie działało, nie byłem w stanie zrobić. Dużo z was, jak wiecie, no tam pisało właśnie, że najprawdopodobniej kanał został zhakowany. Kiedy udało mi się chociaż na chwilę zdobyć dostęp, jak najszybciej, jak wiecie, dostałem, o właśnie tutaj, jak widzicie, jeszcze jak gościu już się włamywał, zmienił mi to wszystko. Udało mi się wam nadać na mój kanał właśnie informację, że właśnie kanał został zhakowany mój i nie mam do niego dostępu. Niestety. I nagle stało się coś, kiedy próbowałem już odratowywać kanał, osoba, która włamała mi się na konto, po prostu wyautowała mnie z kanału dosłownie, już totalnie nie miałem dostępu, nie miałem, zmienione zostało hasło, wprowadzony został kod weryfikacyjny i ten słynny klucz, który trzeba było wczytywać, żeby zgrać dane. No już myślałem, że jest w takiej sytuacji klapa. Jedynie co się udało, to właśnie zmienić dane do konta bankowego, do Facebooka, do najważniejszych dla mnie danych jak najszybciej, aby osoba, która tam była, nie próbowała mi na przykład zaciągnąć jakiegoś pożyczki na moje konto, na moje imię, nazwisko, czy próbować jakoś kombinować z finansami lub moimi działalnościami obecnie, które prowadzę w życiu realnym, czyli właśnie na przykład gospodarstwo, to jest jedna z działalności, żeby nie mogła ingerować i to na całe szczęście się udało. No ale tak, kanał zhakowany i po jakimś czasie na moim kanale pojawiły się słynne live'y, które na pewno nie jedna osoba widziała, która została zhakowana, czyli właśnie live'y związane z jakimiś osobami czy kryptowalutami, coś koło tego. Chodziło tutaj w tym przypadku o Andrew Tate'a, osobę, która została jednego z influencerów i byłego, o ile tam jakiegoś zawodnika walk, który został właśnie aresztowany, właśnie jego temat był wtedy głośny i na tym moim kanale właśnie przejętym, zhakowanym pojawił się ten live, który próbowałem na ile mogłem wyłączać jeszcze, no ale niestety wtedy już ostatecznie straciłem właśnie logowanie i nie byłem w stanie nic zrobić. No dobra, ale co w takiej sytuacji? No dobrze, konto zostało zhakowane, nie miałem praktycznie dostępu. W takiej sytuacji dosyć miałem dwie opcje. Kiedy miałem jeszcze dostęp do kompa, mogłem próbować się ubiegać o próbę resetowania przez Google'a maila, hasła, żeby móc się zalogować. Niestety nie udało się, ta próba odzyskania się nie udała na Google, bo ona trwała około 6-5 godzin. Upłynął ten czas, niestety się nie udało. No niestety, już też przepraszam, jeśli się będę powtarzał, ale troszeczkę nie wiem, jak to fajnie ująć dobrze słowa, ale postaram się. Wracając, nie udało się, weryfikacja nie przebiegła, wyskoczył błąd, no i wtedy wiedziałem, że to się nie uda w taki sposób. Było już dosyć późno, trzeba było już spać, praktycznie walczyliśmy z przyjacielem do pierwszej w nocy z haczykiem, nie udało się, nie mogłem spać, jak usypiałem, to miałem myśli, że tracę właśnie swój kanał, moich widzów, to co wypracowałem przez taki czas, a najbardziej dla mnie było smutne, gdyż nie tylko Ziutek Games, ale jakiś Ziutek Vlog, który prowadzę też, ten kanał dla mnie bardzo dużo znaczy, też był pod jego władzą. Oba kanały były na jednym mailu i oba te kanały były pod jego dyktandem. Ja wtedy nie mogłem nic w stanie zrobić. Co w takiej sytuacji postanowiłem zrobić? Zdecydowałem się wyjść na YouTube'a i na rozsądku, na spokojnie, normalnie, bez żadnej paniki, bo najgorsze to jest, kiedy się wpada właśnie w panikę, bo nie wiesz, co zrobić od razu, tylko na spokojnie zająłem się sprawą, przejrzałem YouTube'a. Jeden z YouTuberów nagrał materiał właśnie, kiedy włamali mu się na konto YouTube i przypomniał, jak można odzyskać takie konto. Mianowicie polegało to na tym, że Google nie był w stanie mi jakkolwiek pomóc odzyskać mojego konta. Nie byłem w stanie z nimi się w ogóle skontaktować, nawet nie ich instrukcja nie wchodziła w grę, gdyż ja nie miałem w ogóle dostępu do tego mojego maila, a musiałem niestety, żeby coś zrobić, odzyskać swojego maila.
Swojego maila, którego niestety nie mogłem, na którego musiałem się zalogować, ale nie mogłem, gdyż haker po prostu zmienił mi hasła i utrudnił logowanie całkowicie. I odpadało to w grze. Więc musiałem uciec do drugiej opcji. Mianowicie po obejrzeniu i przeanalizowaniu sytuacji stwierdziłem się zgłosić do Twittera. Założyłem konto na Twitterze, żeby skontaktować się z Team YouTube przez Twittera. Założyłem oczywiście na imię, nazwisko moje. I na materiale zauważyłem, że pierwsze było opisanie problemu, oznaczenie Team YouTube na ich obserwacji i opisanie problemu. Zrobiłem to bez żadnego wahania, szybko założyłem Twittera, wszedłem na YouTube i jak najprędzej oznaczyłem Team YouTube i opisałem problem. Oni oczywiście odpisali, że no współczują sytuacji, bo oczywiście trzeba pamiętać o tym, że na Team YouTube jest bot. Nie ma osoby realnej, jest bot. Jest bot, który odpowiada. No i po chwili dostałem odpowiedź, po paru minutach, o dziwo się zdziwiłem, bo nie było to, że godzinę czekałem, tylko tam po parunastu minutach otrzymałem odpowiedź i przekierowano mnie na prywatną wiadomość. Poprosił mnie o kanał URL. Oczywiście skopiowałem kanał URL, czyli tutaj oczywiście link do kanałów, tylko wtedy był on jeszcze pod właśnie tym <laughs> nickiem, czyli właśnie Korbatex, czy jakoś tak, ten Andrew Tate Community. Wysłałem. Przyjęli oczywiście tą sprawę. Poprosiłem oczywiście, tam była prośba o ten URL, wysłałem jeszcze dodatkowo screenshoty, że konto jest moje, zostało ono skradzione i nie mam w ogóle do niego wstępu. Na początku support wysłał mnie do Google'a z powrotem, bot, który nadawał wiadomości, wysłał mnie do supportu, który no nie był w stanie nic zrobić. Na początku się zirytowałem troszeczkę, bo przecież nie mogłem nic zrobić. Napisałem jeszcze raz wiadomość oczywiście w języku angielskim za pomocą tłumacza, używałem też przy pomocy tłumacza, żeby się skontaktować, że nie mam dostępu do maila, haker zmienił wszystkie hasła, nie mogę się w ogóle na niego zalogować, nie mam do niczego dostępu i bardzo proszę o pomoc. W takiej sytuacji już moje wezwanie zostało przyjęte i nie odpowiedział mi już bot, tylko już osoba, już człowiek, normalny człowiek z supportu, który poprosił mnie o maila zapasowego, na który mógłby mi wysłać Mógł mi by wysłać formularz. Został mi, podałem oczywiście maila mojego zapasowego, drugiego, na który został wysłany właśnie, jeszcze tutaj nawet dodatkowo na Team YouTube, na rozmowie został wysłany mi formularz, gdzie musiałem podać jak najwięcej informacji o swoim kanale, podać jego URL, jaki był ostatni materiał, czy jest połączony z Google AdSense, jak wygląda obecnie sytuacja, wszystkie najważniejsze dane związane z moim kanałem i co wiem na jego temat. Im więcej podaję, tym bardziej jest wiarygodność zwiększa się, że to jest mój kanał. Im więcej informacji, tym lepiej. Okej, zatwierdziłem. Była to już niedziela, ponieważ przez piątek, sobotę nie byłem w stanie nie niedziela, przepraszam. To była sobota jeszcze wtedy, kiedy dostałem formularz. Akurat przed Sylwestrem. Niestety dzień ataku hakerskiego był na tyle nieodpowiedni, gdyż na sam Sylwester dostałem akcję taką, że musiałem walczyć o swoje konto, żeby móc do was wrócić, móc dla was nagrywać dalej, ciągnąć moją pasję, moje hobby, jakie jest nagrywanie dla was filmów na YouTube'a. Też to się stało takim moim, wiadomo, już dniem, tak, rutyną nagrywanie dla was materiałów, a też jak i możliwość zarobkową, tak, dla siebie i na inwestycje w kanał. Więc naprawdę była też obawa, że gość może próbować przez połączenie z Google AdSense też, no bo oczywiście gra chodzi o wielkie pieniądze, tak. Na całe szczęście przyszedł do mnie formularz, został on wypełniony i wysłany. I w niedzielę, już 1 stycznia, już na nowy rok, już w nowym roku, dostałem informację, że mogę się zalogować. Zauważyłem, kiedy zmieniłem konto na moje, tutaj oczywiście przełączyłem się, Ziutek, bo przedtem byłem na moim zapasowym mailu, przełączyłem się na tego i zauważyłem, że konto jest wylogowane. Jest całkowicie wylogowane, bardzo szybko wszedłem na konto i zauważyłem, że był totalny reset. Support YouTube'a zresetował, zablokował hakerowi dostęp do mojego konta, bardzo szybko się zalogowałem, zmieniłem hasła, włączyłem zabezpieczenia bardzo szybko i wtedy już wiedziałem, że YouTube, że support, ten człowiek, który miałem, który wysłał mi ten formularz, zadziałał w niedzielę, całe szczęście. Moje konto zostało przywrócone, haker stracił dostęp do konta mojego i szybko zmieniłem hasła. Od razu zmieniłem to, co haker po bałaganiu na moim mailu. Wzmocniłem zabezpieczenia Połączyłem się z telefonem, zabezpieczeniem telefonu, zainstalowałem aplikację związaną już z zabezpieczeniem od Google'a, ich specjalną, na kody, już z kodami weryfikacyjnymi, żeby podawać, jak i zarówno kluczyk, który myślę, że większość Was zna, słynny, który jeśli chce się zalogować, musi mieć podpięty do komputera. I wszystkie zabezpieczenia zostały podniesione na bardzo już maksymalny poziom, jak siekolwiek dało, gdyż pamiętajcie, weryfikacja dwuetapowa to jest najgorszy syf, jaki może być. Niby ma być pomóc i wszystko pięknie, cacy, a niestety jest takim łatwym świństwem do obejścia przez hakerów czy jakieś boty, że to nawet nie będziecie wiedzieli kiedy. I właśnie ja przez weryfikację dwuetapową nic mi nie pomogła, nawet bardzo późno. Niektórym to nawet w ogóle maile nie przychodziły, że ktoś się włamuje i dopiero wtedy, kiedy ktoś już się włamie, dopiero wtedy przychodzi informacja, że ktoś jest na mailu i na koncie. Więc dla mnie dwuetapowa to jest jedna wielka pomyłka i porażka. Więc uważajcie na, jeśli macie konta na Google'ach, zabezpieczajcie, wzmacniajcie przez aplikacje, przez kluczyki, kody weryfikacyjne. Może no, dwuetapowe jest obowiązkowe, jeśli ktoś już ma wyższy kanał i chce go prowadzić, to już jest obowiązkowe, więc to też musi to badziewie mieć. No ale jednak to nic nie daje. Osłaniajcie konta jak idzie, uważajcie na jakieś na przykładowo pliki, jakie pobieracie, czy logowania na, nie udostępniajcie jakichś maili, gdyż naprawdę dla hakerów to jest, czy dla botów włamujących się na konta jest to idealna okazja na włamanie się, czy przez przełączenia sieci internetowych, naprawdę jest tego dużo. Gdy odzyskałem konto, maila mojego i wszystkie konta, trosze, jeśli chodzi o dwa kanały, pierwszym jest oczywiście Ziutek, mój główny kanał. No troszeczkę bałaganu jest, ponieważ no jak wiecie, nie wiem czy skąd, ale najprawdopodobniej mam tu puste subskrypcje przez tego live'a, którego osoba ta prowadziła na moim kanale. Puste, no ale wiadomo, nic z tym nie zrobię. Obecnie YouTube zaczął w sumie kasować te już puste suby w ogóle, bo przedtem było, jak wiecie, miałem więcej was było na kanale. Zaraz wam tutaj pokażę. O, było więcej tych subskrybentów. Teraz obecnie YouTube już ewidentnie, już widać, że się zajął tą sprawą i zaczyna już coraz mniej, coraz mniej. Mam nadzieję, że wróci to do porządku, bo chciałbym to, żebyśmy to ja, żeby to wy, żebyście rozwijali ten kanał, a nie jakiś ciul, który przyszedł mi na konto i jeszcze na jakichś fejkach wybił. I no to jest masakra. Dwa to to, że mój kanał troszeczkę delikatnie mógł i ucierpieć związany z zasięgami, ponieważ no Nie wiem, czy jak to jest, ale troszeczkę delikatnie musiał ucierpieć na tym, gdyż to już nie są takie zasięgi, jakie miałem, ale wierzę w to, że ciężką pracą przywrócę do kanał do tego stanu, jaki był przed włamaniem, i też z waszą pomocą jak najbardziej mam nadzieję, że to się nam uda. Możecie jak najbardziej też udostępnić ten film dla osób jako przestroga, tak jako przestroga, żeby inni youtuberzy, żeby inni twórcy uważali na siebie i też logujcie się, jeśli się logujecie, to zabezpieczajcie dokładnie i jak najbardziej ile się da swoje konta. Ziutek Games, no to niestety musiałem tak przywrócić wszystkie filmy, na całe szczęście po odzyskaniu wszystkie filmy nie zostały usunięte. Muszę niestety poprawić informacje. No jak widzicie, wszystko to na pusto jest. Muszę przywrócić informacje, przywróciłem kanały. Społeczność nic nie zginęła, shortsy zostały przywrócone. No i trzeba było dać nowe logo, jak i tutaj nowy banner i nowe tutaj hasztagi do oznaczania, ponieważ no niestety nie było tego, bo już wszystko zostało pozmieniane. Jeśli chodzi o drugi kanał, czyli Ziutek Vlog, który prowadzę, jest to poświęcony kanał dla mnie z Reala i też bardzo dużo dla mnie znaczy, gdyż to kanał jest prowadzony przeze mnie z gospodarstwa, z mojej działalności gospodarczej. Na całe szczęście osobie, która włamała się na konto, nie włamała mi się na ten kanale, nic się nie stało. Wszystkie filmy zostały nietknięte, nie były naruszone, nic się w nich nie podziało, kanał był nieruszony. Głównie troszeczkę ucierpiał Ziutek Games, ale nie były to jakieś na całe szczęście poważne rzeczy, tak samo po odzyskaniu już działalności w koncie. Wszystko było i z Google AdSense, i z samym Googlem, i sam kanał nie ucierpiał za mocno. Przywracam go jeszcze troszeczkę, tutaj porządki daję na kanał. No i cóż, całe szczęście, że udało się odzyskać kanały, mojego maila, gdyż na tym mailu też wiadomo znajdowały się rzeczy moje prywatne, bardzo dużo rzeczy prywatnych i niestety było to pod kontrolą hakera. Na całe szczęście się udało odzyskać konto. I cóż, ja się cieszę bardzo, że udało to się. Uważajcie na siebie, z mojej strony to będzie na tyle. Jeśli możecie, udostępnicie ten film dla osób innych, żeby było to troszeczkę nagłośnione, żeby uważać na siebie. Nie klikajcie w jakieś obce pliki, tam jakieś linki, znaczy się, przepraszam. Zwracajcie uwagę, co pobieracie.
Zabezpieczajcie swoje konta Google, czy to telefon, numerem telefonu, aplikacjami, tym kluczykiem, czy innymi możliwymi opcjami, aby ten kanał był zabezpieczony i żeby nikt nie przez jakąś głupotę waszą, czy przez takie, no żeby niespodziewanie ktoś wam się nie włamał na konto, takie jak u mnie doszło, bo jak wiecie, no i powtarzę to jeszcze raz, weryfikacja dwuetapowa to jest jedno wielkie świństwo, badziewie, które nie uchroni was, jedynie to jest po to, bo jest. Bo jest po to, bo jest, jest i tyle i ma być, a praktycznie nic nie działa, nie ma wpływu na to, czy dostaniecie, czy w ogóle ochroni wasze konto. Nie ma wpływu na ochronę konta. Praktycznie jest, bo jest. Dobrze, moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Dziękuję wam za wysłuchanie mojego pierdzielenia. Uważajcie na siebie. I cóż, ja się będę z wami żegnał. Na kanał powracamy intensywnie. Teraz filmy będą teraz co 2 dni. Pojawiać się regularnie z PGR-u, z SKR-u, ze Złotych Łanów, PRL-u i będą udogodnienia z ekipą, z moją ekipą, z teamem, którym będę prowadził niedługo jedną z serii. Raz będą oni gościnnie, raz nie, to zależy, ale to wszystko zobaczycie w swoim czasie, a ja już się z wami żegnam, uważajcie na siebie i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Mówił Ziutek, trzymajcie się, cześć!